Kiedy wydaje się, że już nie ma nadziei. Ratujcie się, ludzie! Kiedy pomoc nam może, Pomocy! tylko grupa bohaterów. Nie! nie! Pozostaje nam jedynie oddać nie! swój los w ich łapy. Pies? Serio? Oj, tam pies! Wolę piesek! To jeszcze gorzej! Jest pan w szoku. Puszczę tę uwagę mimo uszu. Już niebawem. I kolejna udana akcja: najsłynniejsza psia drużyna. Buu, buu. Ruszy na spacer po wielkim ekranie patrol, co się dzieje? Dzieje się źle. Musicie pomóc. Jak tak dalej pójdzie, to handlinger zniszczy miasto. No dobra, pieski. Miasto przygód nas potrzebuje. Jak wam się podoba nowa baza? Tu jest tak super! A widzieliście, jaką mamy maszynę z przekąskami? No co? To przecież dzieło sztuki. Psów w wpuszcza. Rozporządzenie burmistrza. On zawsze był raczej kociarzem. Radzę panie, drodzy panowie, drodzy, panowie, drodzy panowie i oczywiście influencerzy z minimum tysiącem followersów! Niech na nie zabłonie! Trzeba pomóc tym ludziom do dzieła pieszki. Si patrol rusza do akcji! Wpadliśmy w korek! Ja to załatwię! Miejsce pan zrobi! A, to, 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 Już! Bo z ludźmi to trzeba konkretnie! I naprzód! Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Si film. No i ta dron aktywacja. Słuchuje. Wkrótce w kinach.